Kurde, już szósta. Tak wcześnie wstawać. Elo, elo, siemandero, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale i ja oczywiście jestem Michał, a to jest kanał Michał Games i witamy was na drugiej z najlepszych serii z Farminga Simulator, czyli Po Sąsiedzku, oczywiście z moim sąsiadem Adamem.
Cześć.
Oczywiście czas na 15 sobie dajemy, a w dzisiejszym odcinku dużo, dużo ogarniania, przede wszystkim zwierzęta, tak jak zapowiadane, więc ja już nie przedłużam, wsiadam do mojego 3PK, odpalam go i jadę na sklep, a w późniejszej części odcinka razem z sąsiadem pokosimy sobie fajną łąkę. W sumie ona nie jest nawieziona, sąsiad. I tak się w sumie teraz zastanawiam, że ona może nie być nawieziona. To jest łąka 30, bardzo duża łąka. Dlatego też sprawdzę, jaki jest stan w ogóle u niej. A nie, jest nawieziona. To zajebiście, kurde. To super.
No a jak? No.
Jest nawieziona, to świetnie. Mam nadzieję, że będzie można tam pracować na niej. Ja już tutaj... O kurna! Aj! Ale by Antek we mnie wjechał, co za gościu. Ogólnie mam jakiś katar mały, więc jak będzie trochę audio niefajne, to was przepraszam, no ale nie wiem, co tak się tutaj nagle stało. Okej. Najwyżej mój sąsiad za mnie będzie mówił. Ogólnie ostatnio Adamowi coś nie pykło tam w OBS-ie, dlatego nie było u niego odcinka, o ile w ogóle to zauważyliście. Ale dobra. Teraz powinno mu już wszystko działać i mam nadzieję, że mi też będzie wszystko działać. Także my chodzimy sobie już do przyczep. Nie, nie do przyczep, do transportu zwierząt. Tutaj. I kupujemy sobie taką fajną przyczepkę małą właśnie do transportu, źle to pomalowałem. Do transportu zwierząt. I kupujemy. Tutaj ogólnie, jak widać, mieści się tylko dwie sztuki krów, 3 świni, 4 owce. My na razie kupimy sobie właśnie tylko tyle, ile się zmieści, ponieważ nie mam za bardzo nic, żeby dać tym zwierzętom. A też całego odcinka nie chcę poświęcić na jeżdżenie. Dlatego też myślę, sąsiad, podczepisz mi tam?
Spoko, ale w sumie ty nie, bo ty masz bardzo blisko. Ty masz przez ulicę.
No ja mam w sumie sąsiad blisko, nie powiem. Także mnie to akurat cieszy. Gdybyś ty chciał na przykład kiedyś przyczepkę, to moją, bo w sumie I tak nie będę, znowu wymusiłem. No to wiadomo, to przyczepka będzie leżeć, także ty nie musisz kupować, będziesz mógł sobie mojej użyć bez problemu. Ogólnie całkiem fajna jest. Znaczy na pewno nie jest jakaś super dopracowana mega, ale naprawdę mi się osobiście podoba. Kurde, już przejechałem. No dobra, to już niech sobie zjedzie ten ziomek, żeby nie jechał za mną.
A propos zakupów, to ja chyba sobie dokupię traktor. To będzie takie Renault TX.
Dobra, sąsiad, jak kupisz, to mi daj znać, to podejdę. Dobra, ja będę
Właśnie sobie ustawiam.
kupował sobie tak, świnie. Ale raczej chyba różowy na początek. Przenieś, przenieś, przenieś. Dobra, i potwierdź. Na razie 3 świnki. Może jeszcze w późniejszej części odcinka się dokupi. Bo i tak, tak jak mówię, nie mam czym karmić. Dobra, co na mnie trąbisz? Ten ruch jest jakiś powalony tutaj. Nie mam tu czym znaczy...
A kupić sobie kosiarkę?
Co?
Kupić sobie kosiarkę? Od razu?
Znaczy, myślę, że później, za chwilę sobie... Ty tam jeszcze coś sobie porób. O, chyba już kupiłeś, bo laga miałem. Za chwilę sobie razem kupimy kosiarkę i pojedziemy sobie, więc możesz w sumie na...
Jo.
Właśnie, przyjedź sobie ciągnikiem na sklep. Pewnie będziesz 60 chciał pracować.
Coś się stało, bo mnie wywaliło z serwera i już dołączam spokojnie.
No to spróbuj dołączyć. No widzicie, problemy są, no tak to jest z internetem. No nie mamy dedyka, no to to już w ogóle.
Ale teraz mi pokazuje, że jeszcze jestem w tym serwerze. Jest pełny. To ja zrobię taki trik, zakończ.
No spróbuj coś ogarnąć. A ja muszę znaleźć trigger, gdzie się zwierzęta ogarnia.
Gra wieloosobowa, dołącz do gry. Kontynuacja.
Ale gdzie jest trigger? Jest tu jakiś trigger. Co jest nie tak?
O, już dołączam, już jest spokojnie.
Dobra. Ej, ale nie umiem znaleźć triggera do zwierząt.
Ja. No bo po prostu nie musisz szukać triggera, tylko podjeżdżasz i jak masz przyczepę w tym miejscu, to naciskasz R.
No właśnie, coś chyba mi nie pykło. Dobra, synchronizuje się.
No mi też.
Dobra.
I jeszcze nie.
No właśnie, ja nie mogę ich wyładować, ja nie wiem, gdzie się wyładowywuje.
Uj.
Pokaż no to.
No wejdź sobie. Ja bym tu znalazł trigger. A nie, tutaj, czekaj, dobra, już jestem.
Gdzie ty, czekaj, tylko się...
Okej, dobra, znalazłem. I potwierdź. Trigger jest gdzieś w tym miejscu, no dobra. Także możemy sobie zamknąć, żeby się nie wietrzyło niepotrzebnie. I dobra, teraz pojedziemy sobie po krowy, żeby w ogóle ogarnąć, co te zwierzęta potrzebują. I na spokojnie będziemy sobie ogarniać. Kupiłem też parę pól. Jak pojedziemy z krowami, to wam znaczy później w dalszej części odcinka, jak nie zapomnę, to wam pokażę. Na razie na minimapce mogę wam pokazać. Jedynka, dwójka, siódemka, tutaj są dwa pola i tutaj. No i te wiadomo, tak? No i ta łąka razem z sąsiadem. Pomyślałem, że na razie sobie możemy tak to zrobić, że razem z sąsiadem będę miał łąkę. Bo w sumie to jest bardzo duża łąka, a nie wiem, czy aż tyle będziemy tej trawy i siana potrzebować.
Sąsiad, mam pytanko.
No dawaj.
Czy kupić sobie kolejny ciągnik, bo tak w sumie nie był mi za bardzo potrzebny, ale fajnie by to...
Nie wiem, no ja też mam manię taką, że potrzebuję 1000 ciągników, nie wiem po co. Także nie wiem, no jak myślisz, no ja bym wszystkiego naraz nie kupował, tylko dalszej tej zabawie później sobie kupił coś. Dobra, krowy tak. No czarno-białe prawdopodobnie, wiadomo. Szkoda, że nie ma krowy Milka. Nie rozumiem tego.
Hehe. Ale są takie dzieci, co uważają.
Nie rozumiem, jak w ogóle niemiecki farming mógł Milki nie dodać, bo to mnie zastanawia.
Ale może kiedyś dojdzie takie beczne DLC na Prima Aprilis, a potem je naprawdę dodadzą.
Ty, byłoby śmieszne w sumie. No patrz, akurat mam tu fajnie blisko do wożenia, więc gorzej ma sąsiad. On ma zdecydowanie gorzej. Dobra, gdzie tu mamy triggera właśnie do tych?
Że mam się...
Okej, tutaj. To spoko, tak myślałem. Dobrze. Dobrze, że tu podjechałem. Dwie krowy. Ale przyczepka całkiem, nie powiem, fajna, taka. Przynajmniej działa i to najważniejsze. Przenieś, potwierdź i dobra. Jak to tutaj wygląda z tymi zwierzętami teraz? To tak, krowy. Dwie krowy mam, okej. Co one potrzebują? Potrzebują TMR-u. A TMR... Teraz nie jestem pewien, jak się ten TMR robiło. Znaczy tam na pewno jest kiszonka, słoma i siano, tak?
No po...
Czy trawa, siano.
No tak, dokładnie.
Nie, tu będzie im słoma i woda potrzebna. Jak zrobię TMR, to im trawa nie będzie potrzebna, także spoko. Świnie, no to woda i słoma. Okej, słoma. Jeszcze w tym odcinku jest szansa, że z tą słomą się pobawimy. Ale dobra, myślę, że nie ma co już jeździć. Teraz pojedziemy sobie po prostu na sklepik i kupimy sobie, nie wiem, czy już sąsiad dojechałeś na sklep, ale ja już jadę na sklep i zacznę kosić trawę, bo myślałem...
Chyba w tym odcinku, w następnym odcinku zrobimy sobie fajną naprawdę akcję ze słomą. A jeszcze jeżeli sąsiada nie będzie, to ja kupię fajnego bina, bo stwierdziłem, że nie będę całych pieniędzy dawał, bo to nie ma sensu dawać, znaczy dawać wszystkich zbóż w zasadzie, jakie mam do świń, bo wtedy nic nie zarobię. Postawię sobie bina z paszą dla świń. Po prostu będę musiał mieć kasę, żeby je karmić tą paszą i to moim zdaniem jest dużo lepsze, bo ja planuję iść tu bardzo ostro w krowy, co da mi akurat dużo kasy, więc bez problemu będę mógł sobie kupić te, tak mi się przynajmniej wydaje. No, bez problemu będę mógł sobie pokupować tutaj tą paszę. Dobra. Ja będę kupował taką kosiarkę Samasz. Moim zdaniem dość fajna, na pewno. Okej, co my tu mamy? A możemy sobie dać. I bok, tył chyba damy sobie tak. Będzie na pewno fajnie wyglądać. 15 koła, czyli dość dużo, nie powiem. Zdecydowanie dużo. Nie wiem, sąsiad, jak ty już tam daleko jesteś. Zobaczymy.
No ja jadę.
Dobra, zobaczymy, jak mi to tutaj pójdzie. Jak to w ogóle będzie wyglądać, bo ona jest dość duża, jak widzicie. Bo jeszcze jej w sumie nie przymierzałem. Dobra.
Ale dzisiaj są straszne lagi.
Dobra, sąsiad, jest problem.
Bo?
Bo to jest za duża ta kosiarka. Zdecydowanie. Ja już szybko się przesiądę. Może mój Zetor da radę.
A sprawdź, ile ma koni twoja kosiarka.
Ale nie chodzi o konie, tylko chodzi o to, że że ona przeważa.
Przeważa?
I w ogóle wygląda źle. No chyba, że kupimy sobie tą samą kosiarkę, zaraz zobaczymy. Jak w Zetorze będzie ten problem, to ja to pitole, kupuję sobie tą samą kosiarkę. Nie ma sensu. Bo chciałem robić akurat siano kosy właśnie 60. Dobra, zobaczymy.
Ale Zetor też fajny.
No też fajny jest Zetor, nie powiem. Dobra. Co ja tu mam? Aha, dobra. Szybka akcja na sklepie. Myślę, że Zetor będzie lepiej sobie radził.
I Tokio Drift.
O Jezu! Ale ośkę wyrwała, kurde, sąsiad. Widzę, że hardcore, hardcore.
O.
Ma się tę klasę.
No i Zetor fajny. Ej, kurde, nawet w sumie fajny ten zestaw. Także sobie zostawię. Z Zetorkiem fajnie będzie się pracować, tylko nie wiem, czy on będzie gniótł. A się zastanawiam, czy ja mogę...
Nie, trawy w 19 się nie da w ogóle gnieść.
Aha, to też spoko. W sumie, ale ogólnie chciałem sprawdzić. Nie chcę sprzedać, tylko... Jakiego ja to mam Zetora? 7745, dobra. To jest małe. Ale ja nie mam tego. Czekaj, jeszcze raz. Jaki to jest Zetor? Turbo. Bo coś teraz dostałem downa.
Ja już jestem gotowy.
Daj mi sekundkę, bo ja nie wiem. Już nie mam więcej Zetorów, what the fuck. No dobra, nieważne. No ja też myślę, sąsiad, że możemy jechać. Jak się uwiniemy z tym, to jeszcze w międzyczasie postawię ten silos, żeby już był. <laughs> Jezu! Sąsiad, co ty robisz? A, dość głośno jest.
No bo wjechało we mnie.
Nawet nie chcę widzieć, co sąsiad robi. Kurde, co tak późno?
Jadę na pole.
A głośno masz tą 60.
Ale ja jestem w kabinie i nie jest głośna.
W kabinie. Dobra, muszę ściszyć te dźwięki.
A nie mam kabiny.
Bo tu jest zdecydowanie... Kurna, gdzie to jest? Dobra, tu. No ja mam Zetor fajnie wygłuszony. Nawet przy otwartych drzwiach. A sąsiad jak przyjechał 60, to od razu musi ryk. Żeby wszyscy wiedzieli, że sąsiad jest 60. Dobra.
A co?
Kurde. Zobaczymy, ile będzie z tej trawy. Czy sąsiad też coś dobierze, czy wszystko ja zabiorę, raczej się podzielimy. Dobra. Zobaczymy, jak tu sąsiad wiedzie. No ja muszę się tu... A, właśnie, w ogóle pokażę wam ten zestaw. Fajny całkiem. No, możesz się rozkładać.
Czekaj.
Pewnie WOMu nie masz podpiętego, już ci podpinam. WOM. Tak, już ci WOM podpiąłem.
Tutaj.
Ale to by już też tak...
Włącz. A, jest, dobra.
Dobra, też sobie WOM muszę podpiąć. Przewodów nie ma, no bo po co? Dobra. Ja już się rozkładam, taki fajny...
O, teraz weszła na obroty.
No, fajnie wszedł. Taki fajny system w ogóle mam tutaj. Opuszczania. No spoko to by.
Kosimy naokoło czy rząd po rządzie?
No nie no, naokoło. Bez sensu tyle zawracać. I B. A, pierwsze rozpalenie. No zastanawiam się, czekaj, zaraz zobaczymy.
A nie, też wchodzi na obroty.
No, każde te ciągniki z modów teraz wchodzą, to jest fajne.
A twój ostro wchodzi. Wiesz co, 20 na godzinę to chyba troszkę moim zdaniem będzie za dużo i za szybko to zrobimy.
Ja jadę 13, 14.
Dobra, daj sobie do 10, może do 10. No czekaj, zaraz zobaczymy.
Ja gram na padzie, więc spróbuję to jakoś dostosować, nie?
O, 12 myślę, że będzie ok. No, 12 będzie ok, bo kurde się nie... Sąsiad, rozumiesz, nie wykosi się gdzieś tam. Zmarnowana trawa będzie. Trzeba, kurde, wykosić do każdego rogu potem. Widzę, że ty też w ogóle tak jeździsz. Mogłeś tam... No dobra, to ja najwyżej potem...
Znaczy się ja to robię, żeby było łatwiej potem zawracać, a...
No, to ja mogę ewentualnie tu powykaszać później. No 12 na godzinę to będzie ok. Fajna, kurde, akcja całkiem. Także fajnie wyszło, że ten w sumie Zetor... Mało Zetora używam. 30 będzie do zwierząt na pewno i jakieś tam mniejsze prace polowe, a Zetor w zasadzie to jest taki ciągnik pośredni, czyli no może coś tam na niego znajdę na pewno. Szybszy jest od 30, 60. Dobra. Kurde, coś z tym nosem jest nie tak.
I mam laga. Teraz
No widzę, że stoisz.
teleportację normalnie.
Rusza się sąsiad. Coś wjadę w ciebie. Dobra.
A moja kosiarka robi takie fajne rządki, a twoja tak śmiesznie to robi.
No, moja rozrzuca. Ale ogólnie jeszcze będę kupował zgrabiarkę. Zobaczymy, jak szybko nam to pójdzie. Kurde, co za mijak sąsiad.
No nie mijak, tylko lag.
To był mijak, ewidentnie. No ja wiem, że ty tą będziesz stronę chciał mi dać, nie? Że taka niewykoszona. Specjalnie, kurde, ja już cię rozkminiłem. Taki to jest właśnie sąsiad.
No a jak? No przecież ty se umiesz poprawić, nie?
Tak, no, oczywiście. Połowę mi nie wykosi, powiem, dobra, to ta twoja część jest twoja, te fajnie wykoszone sobie ja biorę, nie? No tak to jest, taka solidarność sąsiedzka. Ale fajnie to wygląda. Naprawdę jednak ta kosiarka, dobry jednak pomysł, że jednak ten Zetor tu przyszedł. Tym bardziej, że ty masz do 60, to spoko to wygląda. A ty ile ty jeździsz w końcu?
Różnie.
No, bo ja sobie na tempomacie 12 dałem i...
A ja nie mam tempomatu, bo gram na padzie, więc...
No ale to na klawiaturze przecież możesz sobie włączyć.
No to...
3.
O, i teraz fajnie będzie.
F1. No co?
No już mi jak znowu, no właśnie.
No w 17 się ta trawa ugniatała i tam nie było widać żadnych mijaków.
<laughs> No właśnie. To sąsiad chyba jakoś wolniej jedziesz. Ja już cię doganiam.
No ale
Ile jedziesz na godzinę?
już 12, znaczy ja mam na tempomacie nastawione, ale
Czyli co, 11, 12 jeździsz?
no znaczy się, bo to też zależy, czy jadę pod górkę, czy nie, bo ta moc spada i...
No. No ja mam dość mocno. Ty w ogóle fajnie się te kółka tutaj ruszają. No fajna jest ogólnie ta. Taka nowsza na pewno. Ta. No, co ja chciałem powiedzieć? Kosiarka, no. Czasami mi słów brakuje.
Ale kurwa kiedyś to było i ta moja jest lepsza.
Kiedyś to było, dokładnie, nie? To co teraz? Dobra.
Kiedyś to się robiło jedno pole 5.
Patrz, tu w ogóle mam jeszcze... Mogę sobie zamknąć, no tutaj jest bardzo fajnie ten zetor zrobiony. Tu jeszcze sobie mogę otworzyć. O. Takie wietrzenie sobie sąsiad zrobiłem.
Ja se wietrzę od samego początku.
Klimę se włączyłem. <laughs> Dobra.
Ty, a ja mam klimę od samego początku, odkąd go kupiłem, nie?
No.
Więc...
Kupiłem w końcu zwierzęta, także fajnie, bo tutaj...
Ja też już mam kupione, nie?
No.
W sumie od początku serii.
Mamy kupione. I no będzie trzeba teraz parę na pewno poza odcinkiem podowożę, zobaczę ile będę chciał tego. No i ogólnie trzeba ogarnąć dalej. I co w następnym odcinku na pewno akcja słoma, kostki będziemy robić, także na pewno też będzie fajny odcinek we dwójkę. No i co tam jeszcze ciekawego? No i pewnie dalej zwierzęta, bo chyba że jakieś prace polowe wątpię. Na razie to jest akurat taka seria, że ja od zera robię bez przerwy prace polowe, dlatego w tej serii takie poboczne akcje naprawdę to jest świetne moim zdaniem, bo ja nie wiem, kiedy ja na od zera w końcu będę mógł sobie pozwolić na sianokosy. Dlatego się cieszę, że to już na samym początku bawię się w taką akcję.
Teraz sam.
Jest to dla mnie świetne.
Ale już dużo skosiliśmy w sumie.
No myślę, że spokojnie tę łąkę okosimy. Jeszcze ten silos postawię, żeby się widzieli na odcinku i ten. I normalnie będziemy sobie na spokojnie kończyć ten odcinek.
Ale nie ma co tam jeszcze mówić o końcu odcinka, bo jeszcze sporo roboty. Kurde, dobra.
W sumie odcinka mamy już 20 minut.
No, 20 minut jest.
Co się dzieje?
Gdzie ty jedziesz? Kurna, sąsiad!
No właśnie, że...
Sąsiad, co ty robisz?
Ja nie wiem. To przez tą kosiarkę te ruskie.
Dobra, nie patrzmy na sąsiada, może skupmy się na odcinku. Ogólnie bardzo ładna pogoda moim zdaniem. Mówiłem sąsiad, że później będziesz pił. A on już przed robotą musiał. Co, już tam schowałeś do tej swojej 60 flaszkę, tak? Kurde, ja już idę skontrolować to, no.
A se zobacz.
No pokaż mi, gdzie on schowałeś, co?
Jaki nielegalny przemyt.
Pewnie usiadł na flaszce, oczywiście. To jest właśnie sąsiad Adam. Już kurde, chwilę go zostawić i już taka akcja.
B. Opuszczamy i ciśniemy. Tu. Gdzie tu był ten pomat?
Kurde, na trójce na klawiaturze.
Ale dobra, ale na
No na padzie nie wiem, gdzie jest ten moment. Ja też czasami zagram na padzie, ale...
i ciśniesz. Co to?
Co to takie to?
Miota nim jak szatanem.
No. Fajnie, fajnie. Fajna akcja, naprawdę mi się podoba. Mam nadzieję, że wam też i zostawicie łapkę w górę za takie akcje, bo na tej serii na pewno więcej takich ciekawych akcji będzie. Szczególnie ta akcja, która będzie w następnym odcinku, no to już z góry mogę was zaprosić, bo to będzie coś naprawdę wspaniałego. O ile nam się uda to zrobić tak jak... Znaczy jeszcze Adam do końca nie wie, ale tak jak ja planuję. Później sąsiadowi wytłumaczę, także wydaje mi się, że będzie świetna, ale to naprawdę świetna akcja. Nie wiem, czy to skosimy na odcinku, bo już jest prawie 25 minut. No nie ma sensu tego aż chyba aż tak przedłużać, więc w następnym odcinku może tu jeszcze pozgrabiamy, chociaż pewnie nie będzie czasu. Ale będzie trzeba tu przyjechać pozgrabiać. Ja będę musiał połowę, ja prawdopodobnie połowę w ogóle będę musiał przetrząsnąć, żeby na ten TMR mieć. Także...
Ja też będę potrzebował trochę siana do owiec, nie?
No. A, jeszcze beczkę na wodę muszę kupić, żeby wodę im przywieźć, no. Ale w dzisiejszym odcinku nie chciałem tak stricte zajmować się ogarnianiem, bo nawet nie ma czego, bo bym dowiózł im wodę i to było wszystko tak w zasadzie. Więc wolałem tutaj już zrobić siano kosy. I to zdecydowanie fajniejsza akcja. Moim zdaniem. Dobra. Jeżeli byście chcieli dłuższe odcinki z tej serii, to oczywiście piszcie w komentarzach, bo dla nas to nie jest duży problem, żeby nagrać jakieś 40-minutowe, ale wiem, że też tak większość nie lubi oglądać jednej akcji przez, kurde, cały odcinek.
No ale dzisiaj tak trochę wyszło, że głównie się skupiamy na tej trawie. W ogóle cieszę się, że sąsiad mi pomógł, bo patrzcie, ile ja bym sam to kosił. Ja bym był może nawet nie w połowie w tym momencie, więc te pole jest idealne na właśnie takie na dwa. I myślę, że jeżeli następnym razem tu przejdziemy, czyli ja będę zgrabiał i tam może przytrząsanie się zrobi, a sąsiad na przykład będzie tutaj prasował, czy samozbierającą kupimy, bo jeszcze nie wiem, jak tutaj z tą trawą chcę zrobić. Czy ja tu będę samozbierającą ogarniał, czy nie.
Znaczy, jeśli będziemy kostkować, to będziemy musieli potem to wrzucać do paszowozu, żeby jakoś dać to tym zwierzętom, nie?
No, chyba że kurde, no nie wiem. Ale ja myślę, że tu fajne by były kostki na tej serii. Moim zdaniem akurat tutaj kostki jak najbardziej by pasowały, tylko że to jest, zajedziemy się z tymi kostkami. O, puszczę sobie sąsiad. Dobra, ty to już wykoś, a ja tu pojadę. Dobra, także na tym odcinku udało się mniej więcej skosić, tylko tu jeszcze po boku. I już idziemy sobie jeszcze ten silos szybko postawić. Objedziemy tylko dookoła jeszcze. A resztę mi już sąsiad tu wykosi. Dobra. A już tu wykosisz i zostaw, nie? Na miniaturki jeszcze trzeba trochę.
To tyle starczy.
Fajny zestaw, fajny, powiem. Dobra, ja się jeszcze szybko przeniosę o tutaj, ponieważ będziemy chcieli zakupić sobie silos właśnie, tak jak mówiłem. Obiekty nie zwierzęta, tak? Nie zwierzęta, tylko silosy. I tu jest taki bardzo fajny, o ile jest. Bo już teraz nie wiem, czy...
Wyjazd do sąsiada.
A, tutaj jest, dobra. Tu jest taki fajny, na przykład tu jest wieża ciśnień. Tutaj mamy jakieś na ziarno. A tutaj później... Czekaj, gdzie to jest? Chwila, żeby to... O, widzicie, taki fajny silos. 500 eurosów, no powiedzmy złoty kosztuje. I można będzie tankować. Ja tu tylko sobie go przesunę. Ustawię równo, żeby był równo mniej więcej. Tu jest równo. Jest równo. Dobra, obracamy się. I tutaj będzie trzeba go postawić. Ojeju. A w tym miejscu będziemy sobie stawiać ten silos. Jakoś tak. Żeby tu nie przeszkadzał w niczym. Jest ok? Tutaj jest ok.
I tutaj idealnie, patrzcie jak idealnie. Kurde, dobrze jest. Tutaj spokojnie będzie dało się jeszcze wyjechać bez problemu, także świetnie. No i normalnie. Dobra, 3 minuty jeszcze mam. No bo nie, dobra, to już w następnym odcinku się ogarnie.
Ej, sąsiad, bo nam już trawa odrasta na polu ogólnie.
Aha, dobra, czekaj, ja nie mam włączony. Aha, wzrost roślin, sorry, mam wzrost roślin. Kurde, nie fajnie. Dobra, trudno. Niedobrze, że odrosło. Zdecydowanie. Nie wiedziałem, że mam wzrost roślin włączony. Okej, dobra. Także myślę, że tym akcentem będziemy sobie kończyć ten odcinek. Serdecznie zapraszam was oczywiście do sąsiada. Oczywiście sąsiad, dziękuję ci, że mi pomogłeś na tym odcineczku, a nie od razu z piłą do mnie, no nie przesadzaj. Też mam. Dobra. A ja się już z wami żegnam. Łapka, subik, wpadnijcie na fanpage'a i do sąsiada na odcinek w timelapse'a właśnie tutaj z tej akcji. Ja już się z wami żegnam, także trzymajcie się, no i do następnego. Cześć!
Cześć.